Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy sobie w Bloons TD Battles 2. Mamy event Bonanza i wiele osób by chciało, żebym pewnie sobie w to zagrał, ale ja wolę ten trybik, czyli Random Bonanza. Znajdźmy sobie naszego pierwszego przeciwnika, a wy zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba na kanale oraz jakiś tam komentarzyk, jak na przykład wam się tutaj ta gierka podoba. No i Random Bonanza to jest naprawdę coś, wydaje mi się, mega fajnego. Mamy mapkę Cobra Command, jak najbardziej chciałbym sobie na niej zagrać, dlaczego by nie. Mamy Dark Małpkę, a więc fajna defensywa na początek. Mamy maga i mamy farmę. I to jest właśnie całe piękno Bonanzy, czyli nie mamy takiej wieżyczki jak Super Małpka i nie jesteśmy w stanie się bronić przed ogromną ilością badów. Nie jesteśmy w stanie zarabiać, znaczy akurat na tym Bonanzie jesteśmy w stanie zarabiać ogromną ilość gotówki, no bo mamy jednak sobie te nasze mamy sobie to nasze farmy. No i też powinienem zacząć od tego właśnie, że tam gdzieś sobie tą farmę dostawię. Mimo wszystko, jak kolega. No ale powiedzmy, że sobie dostawimy sobie Ezili. Masz jeszcze guziczek, ci naciśniemy. No. Żeby jeszcze dalej ci to poszło. Żebyś musiał reagować. Mamy sobie Dark Małpkę, możemy sobie dostawić tak naprawdę farmę, której ja jakimś cudem nie mogę zmieścić, a więc najpierw sobie zrobię tak i ustawię sobie ciebie na last. Dzięki temu to będzie sobie dość fajnie bił. A ja się teraz skupię na tym, żeby sobie te farmy zostawić. Cyk, mamy pierwszą farmę. Możemy sobie oczywiście dostawić farmera, żeby on sobie gdzieś tutaj był. Będziemy sobie generować kaszkę. Możemy dostawić bota? Póki co raczej nie musimy. Aha, ty na las atakujesz tam. Z tym zwiększonym zasięgiem. No to ustawimy sobie ciebie na close. Dzięki temu powinieneś atakować najpierw te balony. No o to mi głównie chodzi. Żebyś sobie w ten sposób grał. Będziemy mogli sobie zagrać tak naprawdę Bloon Botem, ale też nie wydaje mi się, żeby to było aż na tyle konieczne. Zagrajmy sobie tym. Będziemy sobie farmić dzięki temu podobnie jak kolega. No bo tych pieniędzy tak naprawdę teraz będzie tutaj ogromna ilość. Jeżeli chodzi o Bonanzę, to właśnie tak to wygląda, że tych pieniędzy mamy ogromne ilości i tak naprawdę nie musimy się niczym przejmować. Że kolega tutaj chce nas dość mocno przyraszować. No nam się tutaj to będzie wymykało, powiedzmy szczerze, spod kontroli, o ile nie mamy Juggernauta.
Much like
Teraz już nam się spod kontroli wymykać nie będzie. Pytanie, czy kolega nie będzie chciał dokraść do Sudden Deathu, ale wątpię, żeby mu się to udało. Możemy sobie zrobić tak, kliknijmy mu jeszcze raz to. Dzięki temu jemu również się powinno troszeczkę balonów przebić. Pięknie, szybka reakcja, zagrywa sobie magiem. Skoro tak chciał, niech tak ma. My możemy sobie usunąć tak naprawdę to. Dzięki temu będziemy mieli więcej miejsca na farmy oczywiście, no bo granie farmami teraz tutaj to będzie jak najbardziej podstawa. Tak w ogóle jakbyśmy zostawili sobie tą małpkę tutaj, ustawili ją na last, zagrali w ten sam sposób, to ona będzie nam większość tych balonów pokonywała tak naprawdę teraz. Nie będzie się trzeba tym przejmować.
Możemy już wysyłać zielone balony, więc zacznijmy i za chwilkę tak naprawdę dostawiamy sobie Bloonbota, który może być sobie tutaj. Niech sobie stoi i zaczniemy nim grać na balony żółte oraz zaczniemy nim sobie grać tam na balony później różowe. Wszystko powinno być jak najbardziej w porządku. To zaczynamy sobie farmić jeszcze więcej, a jeszcze żółtych balonów nie ma, ale możemy zrobić sobie też tak. Niech sobie to leci. No i my tak naprawdę zarabiamy teraz fortunę. Kolega oczywiście również zarabia fortunę. I tak naprawdę za chwilę będzie nas stać na ogromne defensywy. Można tutaj wykorzystywać taki dość fajny sposób na zarabianie pieniędzy, jeżeli się ktoś dobrze farmi i używać na Monkeynomics, ale to najwyżej później wam to zaprezentuję, jakoś trochę tych pieniędzy uzbieramy, o co w tej strategii chodzi. Bo też mi się wydaje, że to taki dość ciekawa sztuczka, którą właśnie na Bonanzie dość łatwo jest pokazać. No kolega widzę, że dość mocno sobie tam ciśnie w to te swoje zarobki. My tak naprawdę również byśmy mogli to zrobić, ale nie wydaje mi się, żeby była taka konieczność. Możemy sobie zagrać za to Juggernautem i przestawić naszego Bloonbota, żeby wysyłał balony już też również żółte. Widzę, że kolega też wpadł na taki sam pomysł, a raczej ściągnął ze mnie, że ja sobie tam zagrywam do góry. I co, możemy sobie sprzedać te dwie farmy, ulepszyć sobie tą tak naprawdę i teraz sobie pójść pod kolejne farmy. Aczkolwiek trzeba nie wolno zapominać też o tym, że na przykład niedługo będą camo balony, na które również trzeba by się przygotować. Aczkolwiek no u nas camo balony o ile jeszcze nie są tyle straszne, że mamy gdzieś tam sobie jednak tego, w ogóle ten mak jest w bardzo złym miejscu. Jeżeli miałbym być szczery, więc ja go sobie sprzedam i ustawię sobie go tutaj. Bo to będzie dużo lepsze na miejsce na maga, gdyż to ognisko będzie atakowało sobie tutaj, więc będzie te balony, które by miały lecieć sobie tamtą ścieżką, również sobie przebijać. A dzięki temu możemy sobie też fajnie pofarmić, że nie musimy się przejmować tą naszą defensywą. Widzę, że kolega jest dość dobry w farmieniu, jeżeli miałbym być szczery. Sobie tak naprawdę, jeżeli uzbieramy 45 tysięcy, to powinno być jak najbardziej ok, jeżeli chciałbym wam pokazać to. Mamy 15, 15, więc tak naprawdę sprzedajemy sobie to oraz to, budujemy sobie to. Możemy sobie dostawić kolejne farmy. Jak zejdzie nam cooldown, to właśnie wam pokażę, o co w tym chodzi. Czyli po prostu maksymalizujemy sobie nasze farmienie, tylko do tego będzie nam potrzebna powiedzmy jeszcze jedna farma. Robimy sobie ją już pod środkowe drzewko pomału. To dlaczego? Zagrywamy z kilkiem, sprzedajemy to, budujemy sobie to po raz kolejny. Powinienem zrobić sobie większą produkcję, a powinienem jeszcze tam robić kolek. I dzięki temu stać nas na to, żeby sobie dostawić załóżmy coś takiego. I za chwilkę będzie nas stać tak naprawdę, żeby dostawić sobie kolejną farmę.
Która będziemy mogli tak naprawdę dostawić sobie Monkey Wall Street bez większych problemów. Ale póki co tak. Zagrywamy sobie oczywiście tym skillkiem, możemy sobie kliknąć Collect All. Zagrywamy sobie skillkiem, sprzedajemy, budujemy sobie Monkeynomics od nowa. Dostawiamy sobie tą farmę tak naprawdę i widzicie, bo ja widzę, że tutaj mam problemy. A więc zboostujemy sobie to, bo tak się skupiłem na tym, żeby sobie powiedzmy radzić z tym, co tutaj jest, że zapomniałem o tych właśnie balonach, które na nas lecą. No zagrajmy sobie chyba pod Feniksa. Ten dolny tier był raczej niepotrzebny. A to za chwilkę sobie zdaje, że zagramy inaczej. Tutaj możemy sobie zagrać tak. My również możemy zacząć sobie grać tymi naszymi fioletami. To by nam też powiedzmy dość mocno pomogło w naszym zarabianiu, ale właśnie skupiłem się tak mocno na tym, żeby sobie wykorzystywać to z farmami, że zapomniałem o tym, żeby sobie robić resztę. Jak widzicie, bardzo szybko jesteśmy w stanie dostawiać kolejne farmy na wysokich poziomach. No tutaj ten drugi tak naprawdę możemy sobie zagrać tak. I raczej bez większych problemów będziemy sobie wtedy ze wszystkim radzić. Za chwilkę znowu zagrywamy z kilkiem, dostawiamy sobie dzięki temu monkey. A, bo ja ciebie nie sprzedałem. Sprzedajemy sobie oczywiście ciebie. Dogrywamy sobie piąty tier znowu. Dogrywamy sobie piąty tier tutaj. To jak widzicie, to zarabianie jest na naprawdę ogromnym poziomie. Dzięki takim, powiedzmy, takiemu wykorzystaniu tego wszystkiego. No i teraz to jest dostawianie sobie kolejnych farm. Tylko po to, żeby gdzieś tam dość duże pieniądze z tego wyciągnąć. Robimy górę. Tak naprawdę bardzo szybko ustawiamy, ile farm możemy. Więcej farm mi się chyba tutaj nie zmieści, jeszcze tutaj się zmieści farma. To niech sobie będzie. Tutaj się chyba farmy nie mieściły, z tego co wiem również. A tutaj jest woda pod tym, więc to też nam nie jest potrzebne, ale jeszcze tutaj zmieścimy sobie farmę, więc niech ona sobie będzie. Tak naprawdę widzicie, teraz zarabiamy ogromne ilości gotówki. No i pytanie, z czym my chcemy sobie się bronić? No to teraz już tylko o to się będzie rozchodzić. My możemy sobie dostawić Archmaga, którego tego skilla możemy sobie przestawić tak naprawdę tu, w to miejsce. Dzięki temu będziemy sobie lepiej atakować. Ten Feniks może sobie zostać, ale raczej on nie będzie naszą główną defensywą. Raczej byśmy sobie chcieli dostawić Feniksa w tym miejscu. Tylko że Feniks będzie oczywiście pod górną ścieżkę. To ognisko możemy sobie przestawić dzięki temu też tu. No i co? Czy my chcemy sobie w tym momencie tak naprawdę zniszczyć naszą ekonomię i zacząć wysyłać bardzo duże ilości tych mobów? Dlaczego by nie? Tak naprawdę i tak tych pieniędzy będziemy mieli ogromną ilość. To co możemy zrobić, to jeszcze sobie wylewelować na 20 poziom naszą Ezili. No i co? Wysyłamy cały czas, tak jak widzicie, sobie te nasze moby. Ja naprawdę zarabiamy w tym momencie więcej niż jesteśmy w stanie wydać.
Pytanie, czy ja coś tutaj mogę zrobić? Raczej nie, raczej teraz to jest pojedynek na rasie. Po prostu będziemy koledze wysyłać sobie zongi, możemy tak naprawdę jeszcze otworzyć sobie te, powiedzmy, przejścia. Tylko tyle jeszcze to jest takie, że zongi nie są problematyczne, jeżeli chodzi o takie wysyłanie. Bo no, dla kolegi te zongi też, powiedzmy sobie, nie są aż tak mocno problematyczne. A jakbyśmy teraz mu zaczęli wysyłać, tak naprawdę, za tymi zongami, które sobie oczywiście polecą, no bo kolega zagra sobie teraz wszystkimi skillkami i zacznie sobie to oczywiście wszystko niszczyć. Zaczniemy sobie wysyłać fiolety. Czy fiolety nie są problemem? Również nie są problemem. Kolega ma bardzo późno zdejmowanie camo. Ale te juggernauty też widzą camo tak naprawdę. Więc to raczej nie ma sensu wysyłania czegoś takiego. No ale możemy tak robić, dlaczego by nie? No i to jest też kolejny problem, powiedzmy, naszej defensywy. Teraz musimy dostawiać jak największą ilość rzeczy tak naprawdę, żeby tam nasza defensywa gdzieś sobie z tym wszystkim radziła. No i pytanie, czy my chcemy sobie zagrać. Tak naprawdę bardzo duża ilość super małpek by mogła być też ciekawa, znaczy oczywiście tych małpek, dart małpków. No możemy sobie zagrać Crossbow Masterem. To jest bardzo rzadko używany upgrade. A wydaje mi się dość ciekawym, ma też ogromny zasięg tak naprawdę. No i co, dostawianie tak naprawdę największej ilości magów, jaką tylko się da. Oczywiście to będą raczej magowie pod skilla. Nie widzę sensu, żeby zagrywać jakichś innych magów. Pytanie, czy takie opancerzone DDT nie są. Bo zrobimy tak. Zrobimy tak. Żeby te DDT później sobie leciały. Pytanie, kolega będzie musiał tak naprawdę zagrać dużą ilością sobie skillków. No ale my jesteśmy w stanie dzięki temu, że mamy to wszystko tak naprawdę wysyłać te DDT bez końca. Możemy sobie tutaj nawet otworzyć. Niech one sobie gdzieś tam lecą. I te balony będą się przebijały coraz dalej i dalej, a te skillki jego się w końcu przecież skończą. No ale póki co widzę, że to większego sensu nie ma. Za chwilę oczywiście kolega na nas zrobi jakiś potężny rush. A więc my możemy sobie to tak naprawdę poulepszać teraz. Możemy to robić skrótami klawiszowymi, będzie szybciej. Zostawić sobie paru magów. No i tak naprawdę teraz będzie jeden wielki syf oczywiście na ekranie. Ale wyślijmy sobie jeszcze tak naprawdę. No wyślemy bada i potem będziemy mogli powysyłać sobie jakieś tam kolejne rzeczy. Więc że kolega... A, bo ja nie poulepszałem sobie na to ulepszenie. To jest dość dziwne, że te ulepszenia nie powchodziły. A, powchodziły, tylko nie na wszystkich magach. Dobra, no ale szykujemy się do wysłania tak naprawdę jednego bada. Później robimy albo dwóch badów. I robimy wielki raz DDT. Tym możemy ciebie ustawić już tak naprawdę na first. Bez jakichś tam większych problemów. No, kolega raczej będzie się bronił.
Widzę, że się skupia na obronie, ja się skupiam na tym, żeby gdzieś tam sobie żeby sobie gdzieś tam to wszystko wykręcać. Raczej się skupiam na tym, żeby szybko wysłać po prostu jakieś tam balony. Więc robimy tak, robimy tak, robimy tak. I czekamy tak naprawdę, jeszcze tylko został nam przycisk do kliknięcia i zobaczymy, co się wydarzy. O ile w niego trafimy. Pytanie, czy kolega teraz to broni, nawet jeżeli odpalimy boosta. No tak, on ma tyle Feniksów, że musi to wybronić. Nam się ta kaska kiedyś skończy, więc póki co przestajemy wysyłać. I za chwilę tak naprawdę zaczniemy wysyłać po raz kolejny. Widzę, że kolega wszystkimi skillkami zagrał, my sobie czekamy oczywiście, możemy sobie... Oj, tak nie chciałem. Tak nie chciałem zrobić, no ale poleci ogromna ilość badów i pytanie, czy kolega będzie sprzedawał i ulepszał cały czas od nowa. Bo to też jest taka, powiedzmy sobie, strategia na to, żeby sobie tak mniej więcej zagrać. No my raczej bez problemów, to chociaż te balony się przebijają coraz dalej. No ale za tym chcemy oczywiście wysyłać jak największy raz DDT. Możemy znowu tutaj otworzyć, niech te bady sobie idą oczywiście w tamtą stronę, dlaczego by nie. Kolejna ilość skillków, która jest odpalana, czyli niebotycznie ich dużo. My tak naprawdę nie musimy odpalać wcale żadnych skillków. Pytanie, czy kolega jest w stanie te bady pokonać, ale widzę z tego, że jest w stanie je pokonać. No i wysyła on na nas ogromną ilość teraz. No my raczej takiej ilości badów nie jesteśmy w stanie pokonać. Pytanie, czy on bez skillków jest w stanie pokonać taką ilość DDT, która na niego leci. Ale widzę, że póki co to dość mocno sobie to wytrzymuje. Grajmy sobie jeszcze tak, żeby te DDT na siebie się nałożyły. No, ale mimo wszystko kolega się broni. U nas to będzie dość duży problem, bym powiedział. Ale jednak chyba zbyt duży napór poleciał na kolegę. Nie dał rady. To jest właśnie to. Kolega nie dał rady się wybronić przez to, że jego skillki się skończyły. A więc no jeżeli ten raz by się nie udał, to ja bym przegrał, no ale udało się wygrać, więc fajnie. I widzimy się w kolejnym meczu. No i mamy Castle Ruins. Zobaczymy, co tym razem będziemy mieli za wieżyczki. Good game, kolega mówi. Ja mu powiem good luck. Ale to jest chyba ten sam kolega co wcześniej. Mamy Glue Gunnera, mamy inżyniera i mamy... No dość fajne, powiedzmy, dość fajny zestaw, tak bym powiedział. Dość ciekawy. Czy mamy Glue Gunner, inżynier? Chodzi o zdejmowanie kamu w tym momencie.
No nie mamy zdejmowania camo jako takiego. Możesz sobie stać tutaj. Delikatny lag bym powiedział na początku, no ale niech sobie będzie. No i co, chyba kolega idzie pod Glue Gunnera w ogóle. My sobie pójdziemy w ten sposób po prostu. I będziemy sobie też fenomenalnie radzić. Czy nam damage jest na razie potrzebny? Raczej nie, możemy sobie odkładać po prostu na to do góry. Że kolega tym Glue Gunnerkiem dość mocno sobie tutaj będzie chciał się bronić. Oczywiście Glue Gunner bardzo silna wieżyczka, jeżeli mamy na niej odpowiednią ilość ulepszeń, ale to co teraz kolega robi, to nie jest dobry pomysł na ilość ulepszeń. Możemy sobie zagrać tak i tak naprawdę my z defensywą już problemów nie mamy. Oczywiście będzie trzeba dostawić inżynierów, którzy będą zmywali camo i raczej tu będzie cała ścieżka w inżynierach zmywających camo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale póki co możemy sobie zacząć dostawiać inżyniera, który będzie nam, <clears throat> sorki za to, będzie nam zbierał Bloon Trapem tak naprawdę te balony, które sobie wylatują tutaj z góry. Możemy przejść na niebieskie. Widzicie, że kolega również chce tak sobie zagrać. No i pytanie, czy to też nie jest taki dobry pomysł. Bo w sumie mogę sobie zagrać tak jak on, że zagrać sobie tego inżyniera tutaj. I ten Bloon Trap po prostu sobie powstanie w taki sposób, że nie będziemy musieli dbać o to, że musimy go gdzieś przestawiać tym, po prostu on sobie tutaj będzie. No ten inżynier w razie co będzie nam tutaj do pomocy, jakby się coś miało zacząć nam przedostawać, ale wątpię, żeby się tak wydarzyło. Raczej ze spokojem będziemy sobie to bronić. No i wiadomo, będzie trzeba uważać na pierwsze co to na nasze... Pierwsze co to będzie trzeba uważać na... O, nie jesteśmy. Na co? Na camo balony. To ja chciałem powiedzieć. Mamy już naszego inżyniera pod naszą pułapkę, tylko oczywiście on sobie gdzieś tam bije. To jest też problematyczne, ale więc ja sobie zagram tym. Tak jak zobaczcie, ile jeszcze do przodu jesteśmy w stanie przestawić tego Bloon Trapa. Tak naprawdę on teraz pojawi się w takim miejscu, że go nawet za bardzo widać nie będzie, ale w tym miejscu się te balony tak naprawdę pojawiają. A my wysyłamy złe balony oczywiście, ale już to nadrabiamy. Kolejnego Bloon Trapa za chwilę będziemy sobie chcieli dostawić, bo oczywiście ten nasz banana boomerang będzie sobie wystarczał. My chcemy sobie zagrać Bloon Trapem, dostawić tam Bloon Trapa, później będziemy sobie chcieli zagrać czyszczeniem kamuflażu, żeby ten kamuflaż zdejmować. Kolega się z nas śmieje. No niech się śmieje, no jego na pewno ta defensywa coś tam będzie robiła, jeżeli o to chodzi. Robię sobie tak. Kolejny Bloon Trapik, dzięki temu będziemy zbierać sobie tam ogromną ilość gotóweczki. Możemy dostawić sobie tak naprawdę farmera, żeby nam coś tam zarabiał. I możemy sobie teraz oszczędzić tak naprawdę na to.
Stawiając sobie gdzieś tam też Bloon Bota, żeby on za nas to wysyłał. No raczej nasza defensywa sobie radzi bezproblemowo. To, co będzie trzeba sobie na pewno za chwilkę przygotować, to kamobalony. Nawet nie jestem pewny, czy my potrzebujemy tego. Jednak nie chcemy się przygotować dość dużą ilością gotówki na kamobalony. I chyba tak zrobimy, po prostu przestaniemy w tym momencie wysyłać. To jest dość dziwne, powiedzmy sobie, na bananzie. Ale kolega raczej będzie przygotowany na to, że my chcemy sobie jakiś tam rush zrobić. A my sobie zagramy tak naprawdę w ten sposób. Widzę, że kolega również sobie zagrywa tam piankę. My tą piankę możemy mieć tak naprawdę z daleka. Cyk, cyk, cyk. Ta pianka również tam się pojawi i teraz będziemy sobie oczywiście szli w środkową ścieżkę tutaj, żeby ten nasz Bloon Trap, żeby na te nasze kamobalony się tam nigdzie nam nie przebiły. Jeszcze jedną tak naprawdę sobie dostawimy i ze spokojem powinniśmy sobie radzić. Kolega widzę, że również taki pomysł ma. Jesteśmy w stanie zagrać sobie kamufioletami. No kamufioletów jest, powiedzmy sobie, zbyt mało, ale kamo żółte balony to już raczej bym powiedział, że bardziej, bo one jednak będą się dość mocno, <clears throat> powinny się przynajmniej dość mocno przebijać. No ale jednak już on ma tych wieżyczek, powiedzmy sobie, zbyt dużo na to, żebyśmy my mogli sobie grać oczywiście w ten sposób. Raczej gluganerzy sobie z tym bezpośrednio radzą. No u nas tak naprawdę taki gluganer i również sobie radzimy z tym wszystkim bezproblemowo. Pytanie, czy my nie chcemy zacząć dostawiać większej ilości Bloon Trapów, ewentualnie czy my nie chcemy tego Bloon Trapa oszczędzać, bo jak zagramy XXL Trapem tutaj, to tak naprawdę nasza defensywa na te wszystkie balony, które będą sobie tam leciały, będzie jak najbardziej ok. Ale jeszcze jeden, bo wydaje mi się, że teraz będą takie rundy, gdzie te balony delikatnie się będą mogły zacząć przebijać, a więc większa ilość Bloon Trapów jak najbardziej się nam przyda. Jeżeli chodzi o bronienie jakichś większych mobów, to raczej będziemy sobie grać właśnie albo Gluganerem, albo Glaive Lordem, albo właśnie tym bananem pod dolną ścieżkę. Tak naprawdę na Gluganera to nie ma zbyt dobrej defensywy. Gluganer raczej sobie będzie radził ze wszystkim bezproblemowo. Zwłaszcza jakbyśmy sobie kupili Bloon Servera. Właśnie, może Bloon Server byłby wystarczający na to, żeby gdzieś tam sobie z tymi mobami wszystkimi radzić. A ja bym chciał sobie chyba dość mocniej wbijać tą defensywę, znaczy ten nasz przychód tutaj, a więc wyślemy sobie takie zeberki. Jakbyśmy wysłali takie zeberki tylko w ten sposób. No nie, to nie ma sensu. Więc możemy sobie po prostu farmić zebrami nasz przychód, żeby on sobie leciał jak najbardziej do góry. I możemy sobie odkładać tak naprawdę pomału.
Czy my chcemy coś więcej tutaj zostawić? Nie wydaje mi się. Oczywiście ja jestem takim graczem, że jestem dość leniwy. Nie chcę mi się nic zostawiać, póki się coś nie wydarzy. I później przez to mogę dość szybko przegrać. Nie to co kolega, zobaczcie, jaką on ma defensywę dostawioną. Już ma inżyniera, już ma wszystko. Tylko po to, żeby się właśnie wybronić przed tymi wszystkimi balonami, które sobie tutaj lecą. Ale my to raczej bez problemu będziemy sobie też radzić. Właśnie, Bloon Solver. No, chciałbym sobie na pewno te 50 tysięcy odłożyć. A bo ty będziesz niszczył również te. Poczekajcie chwilkę. Już do was wracam. Niestety miałem wizytę w pokoju i musiałem na chwilkę wstać. No kolega gra Glaive Lordem, więc tak naprawdę on się broni teraz przed camo balonami, a u nas zaczynają się te balony przebijać od AI, co nie jest dość miłe, bo tracimy trochę pieniędzy. No a jeżeli chcemy odłożyć sobie na to, w ogóle jakbyśmy sobie przestali wysyłać w tym momencie i zagrali sobie tym, no bo tutaj oczywiście Pat nas wyratuje przed tym, że leci sobie ten Moab. I zagramy sobie tym, to będziemy mieli naprawdę teraz potężny przychód tej gotóweczki. Jesteśmy chyba w stanie sobie grać w ten sposób bez większych problemów. No i będzie trzeba się przygotowywać pomału na to, żebyśmy radzili sobie z jakimiś tam innymi typami balonów, czyli na przykład takimi zongami. Aczkolwiek zongi też nie powinny mieć jakiegoś większego wpływu tutaj na nas. Tak naprawdę gramy teraz Bloon Solverem, wszystko sobie będzie rozbijane. No camo balony. Ale one tam sobie znikną, więc bez większego problemu. No, zagraliśmy boostem, tylko dlatego, że mi się gdzieś tam rączka umsknęła. No ale nie ma co się, powiedzmy, usprawiedliwiać za mocno. No, po prostu zagraliśmy, tak jest, trudno się mówi, tak musiało najwidoczniej być. Nasza defensywa na jakieś tam późniejsze rundy. No na pewno ten Glaive Lord musi postać. Tylko pytanie, czy my chcemy go w tym miejscu. Bo to nie jest takie idealne miejsce na Glaive Lorda, byśmy powiedzieli, że tutaj by było dużo lepsze miejsce, albo tutaj w ogóle. To mi się wydaje dość fajne miejsce, żeby właśnie on sobie powstał. I chyba tutaj go sobie zbudujemy. Tylko pytanie, czy on będzie miał wtedy taki zasięg, jak ja myślę. A możemy sobie spróbować. W razie co sprzedamy. I co, mamy tylko jeden bumeranczek? Czy to się po prostu zbugowało w ten sposób? Bo widzę, że kolega tam ma też dwa, a nie trzy. No ale powiedzmy, że pewnie to jest bug wizualny od tego, co tutaj się dzieje. No możemy sobie dalej farmić. Pytanie, czy my chcemy sobie dalej farmić? Tak naprawdę Glue Gunner jest nam jeszcze potrzebny. Glue Gunner pod dolne drzewko.
I pod to niech będzie. I teraz nasza defensywa jest, powiedzmy sobie, kompletna. Będziemy w stanie bardzo szybko zatrzymywać DDT, bo on oczywiście widzi camo. Ty będziesz sobie to rozbijał, ty będziesz w razie co do defensywy, w razie co jeszcze mamy tutaj Bloon Trapa, który te pieniążki nam bardzo fajnie tutaj, powiedzmy, zatrzymuje. Was możemy w ogóle przestawić delikatnie do tyłu. Dzięki temu ten XXL Trap będzie na pewno łapał te wszystkie balony, które sobie tam lecą, które sobie wylatują. No i właśnie, są DDT. Kolega zaczyna dostawiać sobie dużą ilość tych. Zróbmy tak. Sprawdźmy kolegę. Sprawdźmy, jak mu będzie szło. No ale właśnie, raczej sobie w ten sposób będzie to wszystko rozbijał, plus ulepszył już sobie Glue Gunnera, więc również ze spokojem sobie z tym będzie radził. Tu możemy sobie ustawić piąty tier pod górę, jeżeli chcemy. No, ogromna ilość, zobaczcie, ile gotówki pada sobie z tego XL Trapa, tam po 15 tysięcy leci, bo normalnie leci to po 7,5. Raczej tak. Chcemy sobie zwiększyć Pierce'a. No i kolega właśnie zaczyna już dostawianie ogromnej ilości wieżyczek i to będzie wojna, powiedzmy sobie, tam gdzieś na bady. Pytanie, kto ma lepszy przychód w tym momencie, ale raczej on, bo my zaprzestaliśmy wysyłać balony w pewnym momencie. No i teraz nie wysyłamy fioletów, które jednak dużo szybciej wylatują i dużo szybciej ten przychód wbijają, więc możemy sobie tak zrobić. Możemy sobie zrobić też tak, a raczej nie możemy, bo nas nawet na to nie stać. No tak, nie mamy farm, więc nie jest tak kolorowo, jeżeli chodzi o te pieniążki. Możemy sobie również zacząć dostawiać kilka bumerangów, które będą nam tam gdzieś pomagały. Jeżeli chodzi o takie stricte już rushe pod te, oczywiście pod bady. Dobra, ulepszmy sobie te nasze baloni, nasze małpeczki. Zobaczymy, na ile nam gotóweczki wystarczy. Bo na to też trzeba jednak zwracać uwagę, żeby nam tej gotówki nie zabrakło. No i co to? Póki co tyle. Jeszcze bym chciał sobie tutaj, załóżmy, zostawić piąty tier. Tylko pod środek. Long range i raczej takie silniejsze. Będziemy mieli sobie skillka. Tutaj raczej też nie musimy się niczym przejmować. Tu możemy sobie zacząć pomału ulepszać. I tak naprawdę mamy 20 poziom, a więc mamy bardzo duży boost, jeżeli chodzi o bohatera. No a kolega będzie się teraz dostawiał oczywiście tymi małpeczkami. No i pytanie, kto więcej zarobi, kto więcej będzie w stanie, ale to nie stać chyba jeszcze na to. No ale oczywiście to dopiero w kolejnej rundzie jesteśmy w stanie wysłać sobie troszeczkę tych mobów. Przestanę wysyłać. To może być błąd, bo możemy oczywiście sobie nie radzić. No kolega gra w ten sposób. Raczej nie jest to problematyczne. To jest jednak tylko jeden bat.
A my raczej będziemy sobie chcieli dość mocno tutaj przyraszować. Możemy sobie w ogóle zagrać mob dominację. Tak, kompletnie już jeżeli chodzi o naszą defensywę. No i my będziemy sobie chcieli oczywiście wysyłać te bady już mocniejsze, tylko oczywiście nas na to nie było stać. Kolega pod środek bardzo mocno idzie, jeżeli chodzi o tą swoją defensywę. Możemy sobie dać zagrać tym buścikiem. I raczej to rozbijamy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możemy sobie zagrać też tym boostem. I widzę, że boomerang monkey raczej pod środkowe drzewko tutaj powinny być budowane. Zagrywamy sobie z kilkami. No jeżeli coś tam się dalej przedostanie, no to tylko Bloon Trap już wtedy nas ratuje. I to powinno... Bloon Trap tego nie złapał? Czy złapał jedno i przez to przegraliśmy? Trudno się mówi, powiedzmy koledze good game, mimo że tutaj pokazuje nam języczek. No ale to jest właśnie to, bronimy się różnymi wieżyczkami, sprawdzamy ich limity. To jest naprawdę sprawdzanie ich limitów. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapkę w górę, zostawicie suba na kanale oraz zostawicie właśnie komentarzyk, jak wam na przykład ten tryb leży, albo czy chcecie grać, czy nie. Ja za dziś wam serdecznie dziękuję i do następnego. Cześć!